Wyskakując z paki Cybertrucka, ubrana cała, sama w lumpeksach, pokażę Wam dzisiaj moje najświeższe łowy z kispremium.pl, czyli łowy online. Otworzyłam paczkę, ale sama ich jeszcze nie widziałam. Co my tu mamy? Pierwsza rzecz to koszula dla mojego męża. To jest East West. Ja kocham takie beżowe męskie koszule. Dalej. Tommy Hilfiger. Również dla mojego męża. No tutaj kolor jest kontrowersyjny, ale czy nie do odważnych świat należy? Kolejna rzecz to sukienka dla mnie. Ja kocham takie skandynawskie, więc już się nie mogę doczekać, aż zacznę ją nosić. I ostatnia rzecz również dla mnie. Tutaj akurat tak bym powiedziała bardziej w stylu angielskim poszłam. Zobaczcie przede wszystkim te guziki. One najbardziej mnie kupiły. I już nie mogę doczekać się stylizacji z jego udziałem. Sami widzicie, że warto kupować ubrania z drugiej ręki, nawet online.